Kiedy nadchodzi perspektywa dłuższego weekendu, wielu z nas z dużym zaangażowaniem zaczyna planować wycieczkę lub pobyt w jakimś interesującym miejscu. Jesteśmy w Szczyrku, zimowej stolicy Podbeskidzia. Przed nami długi weekend. Jakie atrakcje czekają na turysty, który postanowi spędzić ten czas właśnie tutaj?
Wszystkie wyciągi są w tej chwili czynne, trasy są przygotowane, także większość turystów, którzy nas odwiedzili przez ten weekend, korzysta z uroków zimy i z tras narciarskich.
Czego możemy się dowiedzieć w punkcie informacyjnym w Szczyrku?
Turysta otrzymuje u nas w informacji turystycznej bezpłatne materiały w postaci map wyciągów. Natomiast w tym okresie weekendu pytania również dotyczą miejsc noclegowych. Również wtedy służymy pomocą, mamy dokładną bazę informacji, gdzie są jeszcze wolne miejsca i według preferencji turystów dajemy informacje dotyczące obiektów.
Bardzo dobre warunki ma pan też na Małym Skrycznym, na tej dwójce.
Taka profesjonalna obsługa zadowoli nawet najbardziej wymagającego turystę.
Jestem bardzo zadowolony z usługi panów tutaj, bo wczoraj znaleźli mi kwaterę. Przyjechaliśmy ze Słowacji bardzo późno. Pan nas bardzo dokładnie poinformował.
W Szczyrku każdy znajdzie coś dla siebie, zarówno klient indywidualny, jak i klient biznesowy.
Na czas długiego weekendu przygotowaliśmy dla naszych gości mnóstwo atrakcji. Oczywiście wieczorną atrakcją to są kuligi przede wszystkim. Wieczorem zapraszamy również na skutery śnieżne, a w dzień zapraszamy na stoki, na które dowozimy gości naszym busem.
Podbeskidzie tętni życiem i przyciąga coraz większą rzeszę turystów. A jak turyści oceniają rozwój tego regionu?
Byłem ostatni raz w Szczyrku 30 lat temu, bo mieszkam ileś lat za granicą już i stwierdzam, że bardzo się to rozwinęło. Sektor usług, restauracji, barów, sklepów, sklepików, wygląda to lepiej.
Ze Szczyrku szlakiem znanych miejscowości Podbeskidzia trafiliśmy do Wisły. Atrakcji w Wiśle nie brakuje, zima jest szczególnie piękna i naprawdę można tutaj wspaniale spędzić wolny czas. A co do zaoferowania, poza infrastrukturą narciarską i hotelową ma gmina Wisła.
Jeżeli chodzi o imprezy kulturalne, to podczas tego weekendu skupiliśmy się głównie na Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Wiadomo, istnieje, gra ona już kilkanaście lat. Każdego roku zbiera pieniądze dla tych najbardziej potrzebujących. Wisła już tradycyjnie włącza się w tą akcję. Od godziny 14 do godziny 20 będą tutaj atrakcje na rynku. Myślę, że każdy znajdzie coś miłego. Będą występy dla zespołów, coś dla miłośników rocka i reggae. Będą też teatry, teatr na walizkach. Będzie też interaktywna zabawa z Teatrem Wagabunda z Krakowa.
Będzie oczywiście tradycyjne światełko do nieba o godzinie 20. Będzie ekwilibrystyka z żywym ogniem. Zapłonie piękne żywe serce w centrum miasta Wisły.
Również w Wiśle zostaliśmy mile zaskoczeni przez obsługę Miejskiego Punktu Informacyjnego. Udzielono nam wyczerpujących i dokładnych informacji na temat spędzenia wolnego czasu i dostępności miejsc noclegowych.
Udzielamy również informacji na temat dostępności komunikacyjnej. Oprócz tego tutaj w naszym Centrum Informacji Turystycznej jest możliwość skorzystania z darmowego dostępu do internetu, także każdy turysta może sobie również bezpłatnie samemu takich informacji wyszukać.
Aby dobrze się bawić i mile wspominać spędzony czas w Beskidach, należy pamiętać o bezpieczeństwie i zachować zdrowy rozsądek, szczególnie na stokach. Pomimo że stoki są na bieżąco dośnieżane i nadzorowane, o wypadek nie trudno. Proszę nam powiedzieć, na co trzeba zwrócić szczególną uwagę.
Tak, musimy zwrócić szczególną uwagę na to, na komunikaty na dolnych stacjach, które trasy przede wszystkim są sztucznie dośnieżane. Tego śniegu jest naprawdę niewiele jak na tą porę roku, także na tych trasach, które nie są sztucznie dośnieżane, te warunki są bardzo trudne, trasy są nieprzejezdne do samego dołu, wystają kamienie, jest bardzo niebezpiecznie. Także zwracajmy uwagę na tablice. Są tablice, które po prostu zagradzają trasę, są tablice, które mówią, trasa jest zamknięta, nie możemy jechać po prostu tą trasą. Natomiast na tych trasach, które są sztucznie dośnieżane, te warunki są dobre, jednak jest bardzo twardo. Musimy pamiętać o tym, że na długi weekend będzie bardzo dużo turystów, będzie bardzo, bardzo dużo narciarzy i na tych trasach może być naprawdę tłoczno. Pamiętajmy, używajmy kasków, jest bardzo twardo, upadki są bardzo nieprzyjemne, dlatego prosimy o zachowanie szczególnej ostrożności na tych trasach sztucznie dośnieżanych, gdzie będą panowały będzie bardzo duży ruch narciarski.
Pomimo że odwiedziliśmy tylko kilka ciekawych miejsc na Podbeskidziu, mamy nadzieję, że tym krótkim materiałem zachęciliśmy Państwa do wyboru właśnie tego miejsca na długi weekend. Spod Czantorii Aneta Krakowińska, Biznes Region.